Witajcie kochani, tak jak obiecałam, wracam do Was z informacją dotyczącą wyniku badania P E T, które miałam robione w sierpniu. Wynika z niego, że zmiany te mniejsze znikły, a te większe zaczęły maleć. Decyzją lekarza prowadzącego przechodzimy teraz na samą immunoterapię. Koniec chemii. Musimy wierzyć, że ta immunoterapia jednak będzie sama działała i że jeszcze nie jest czas na mnie. Kwotę, którą widzicie na pasku. Oczywiście Wy widzicie pieniążki, które się zebrały, a tak naprawdę ja cały czas z tych pieniążków korzystam. Opłacam kolejne immunoterapie, wyjazdy, noclegi, suplementy i wszystkie inne możliwe rzeczy. Więc nie mam w dalszym ciągu, no po prostu nie starcza funduszy na to, żebym mogła podjąć terapię za granicą. Mam nadzieję, że pieniążki się jeszcze zbiorą. Bardzo dziękuję Wam naprawdę za dotychczasową pomoc. Bardzo dziękuję za wszystkie ciepłe słowa, za wiadomości, za to, że do mnie piszecie. Ja naprawdę to wszystko odczytuję. Może nie od razu i może nie daję rady wszystkim odpisywać, ale staram się jak tylko mogę. Liczę na to, że jesteśmy na takim etapie, że już teraz będzie tylko lepiej, a nie gorzej. Trzymajcie za mnie kciuki.